Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na klasycznego murzynka z polewą czekoladową. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będziemy potrzebowali dwieście gramów masła, cztery łyżki kakao, pół szklanki mleka oraz półtorej szklanki cukru. I teraz to wszystko razem zagotowuję w garnku. Tutaj ilość cukru jest dość duża, mimo wszystko murzynek nie wychodzi bardzo słodki, ale jeżeli ktoś się obawia takiej ilości cukru, może zmniejszyć ilość cukru oczywiście według uznania. Wszystko razem zagotowuję. Gdy masa nam się zagotuje, zdejmujemy z ognia. Pół szklanki przygotowanej tej masy odlewam i to będzie nasza polewa na ciasto, a pozostałą część przelewamy do miski i czekamy, aż całkowicie to nam się przestudzi. Do przestudzonej tej masy z miski wsypujemy i przesiewamy dwie łyżeczki proszku do pieczenia i dwie szklanki mąki pszennej tortowej. U mnie są szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Następnie całą masę miksuję mikserem. W osobnej misce ubijam cztery całe białka, a następnie do ubitych białek, zmniejszając obroty miksera, dodaję żółtka i chwilę miksuję, aż składniki się połączą i dodaję ubite jajka do masy kakaowej. I teraz już tylko za pomocą szpatułki wszystko razem mieszam, aż składniki nam się połączą. Najlepiej robić od dołu, bo nieraz gdzieś właśnie tam zostaje na dnie ta mąka. I po wymieszaniu przekładamy do tortownicy lub keksówki. U mnie jest tortownica o wymiarach dwadzieścia cztery centymetry, wyłożona papierem do pieczenia. W międzyczasie możecie już sobie nagrzać piekarnik do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy góra-dół bez termoobiegu do tak zwanego suchego patyczka. U mnie to wyszło około czterdzieści minut. A po upieczeniu tą polewą, którą odłożyliśmy, czyli te pół szklanki, które odlewaliśmy na początku, wylewamy na ciasto i czekamy, aż polewa nam zastygnie i gotowe. Jak widzicie, przepis jest bardzo prosty, a murzynek wychodzi bardzo dobry, jest wilgotny i puszysty. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.